GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Zuzanna Staszczyk, TVreklama. Znajdujemy się właśnie na nowym formacie Prime, Ściana Płaczu z panem Jackiem Murańskim. Witam.
Dzień dobry, dobry wieczór, witam.
Jak ocenia pan nowy format programu Prime?
Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony tą innowacją, dlatego że jest, wychodzimy poza, poza pewien standard. Standard, no, no nie oszukujmy się, no. Myślę, że włodarze nie będą, nie będą mieli do mnie pretensji. Standard szamba, bo podczas konferencji w żaden sposób, jeżeli ma się coś merytorycznego do przekazania, coś powyżej poziomu, jak powiedziałem, szamba, magla, ciężko się z tym przekazem przebić. Ten format jest zarówno wygodny dla widzów, którzy są ciekawi jakiejś historii z życia, jak i, jak i też daje pewien komfort wypowiedzi dla zawodnika. No i dla prowadzącego jest niewątpliwie też bardzo dobry, no bo powiedzmy, jak dzisiaj prowadził kompetentny redaktor Rogoziński, no to on ma możliwość zaistnienia, pokazania pełnego instrumentarium swojego warsztatu dziennikarskiego, a nie przekrzykuje się między latającymi krzesłami, a, a tam K H, K H nie uspokaja towarzystwa, więc bardzo mi się to podoba.
Czyli podoba się panu bardziej zdecydowanie indywidualny charakter programu od tego takiego, gdy każdy może dołożyć te przysłowiowe trzy grosze?
No zdecydowanie, bo y, umówmy się, w tłumie idiota się łatwiej ukryje. A jeżeli jesteś wystawiony już na światła reflektorów i masz y, konwersację face to face, albo y, nawet trójkową, no ale to jest jeszcze, to jest jeszcze taka konwersacja znośna, no to jest to zdecydowanie dużo bardziej y, merytoryczne i zjadliwe dla widza, no bo widz, na konferencji widz się gubi, no bo szczególnie na konferencji Prime'u, no nie oszukujmy się.
A jak pan poczuł się wczoraj w momencie, gdy został pan zaatakowany przez osobę, która była osobą postronną, ponieważ nie ma z panem pojedynku, była to Ola Luna? Jak się pan poczuł w takiej sytuacji?
Czy odpowiem, y, już, ja już, ale ci, ja już powiedziałem tutaj, no, ale jakby po, po, mogę powtórzyć to samo, że, przepraszam bardzo, że e, e, osoba, osoba spoza marginesu jest y, niejako skazana na, z urzędu na porażkę w takiej konfrontacji, bo ja y, pewnych rzeczy nie wypowiem, do pewnych rzeczy się nie odniosę. No jednak mamy do czynienia, ja hołduję zasadzie kobiet i dzieci się w żaden sposób nie rusza, ani werbalnie, ani w jakikolwiek inny sposób. Także tak naprawdę mogła mówić, robić wszystko w stylu dla niej Przypisanym, o tak. Staram się używać jak najbardziej dyplomatycznych słów. Mam do, mam, od początku miałem świadomość, że mam do czynienia z osobą o, o dużym deficycie intelektualnym. Więc yy, mówię, jest to krzykliwy, ale jednak margines i margines nie może mówić o tym, że jest większością, bo większością jesteśmy my, normalne społeczeństwo, normalni ludzie. Margines zawsze będzie marginesem. On jest to ten folklor, on ma swoją specyfikę, ale no nie może narzucać tej większości, mądrej większości swojej woli. Więc tyle mogę powiedzieć. No, a co do, co do szczegółów, no to naprawdę no nie ma się, nie ma się od czego odbijać. To osoba kompletnie obca dla mnie, kompletnie obca dla mojego syna, wbrew tym deklaracjom, jakie składała. Wie pani, jeżeli ona znała mojego syna, to ja tak samo znam Leonardo DiCaprio z filmów. No tak samo można powiedzieć. No, no absurd. No, nie ma, naprawdę nie ma o czym rozmawiać.
Czy jakiś telefon pana dzisiaj wyjątkowo zaskoczył? Był dla pana niespodziewany?
Rozśmieszył mnie jeden. No ten, ten tam jakiś gość od, od tego, od Masiaka, od Wielkiego Bu, opowiadał o, o, o jakimś wiśni, że o jakichś konszachtach. No więc ja mówię, no jedynego wiśnie, którego znam, czy mówimy na niego Wiśnia, ale to jest Andrzej Wiśniewski, to jest wieloletni przewodniczący Rady Miejskiej i, i, i osoba niezwykle szanowana, szef struktur Wielkiej, Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, z którym to niejedno dzieło charytatywne przeprowadzaliśmy. I owszem, tak, często się spotykaliśmy również towarzysko, nie tylko służbowo, więc no, to jest jedyny Wiśnia, którego ja znam. Więc to w, tym, w tym kontekście, w tym kontekście rozśmieszyłby ten telefon. Tak. No absurd, absurd goni absurd, można powiedzieć. No. No co ja mogę powiedzieć? A, i to, że moja żona jest moją konkubiną. No nie. Od, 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 <laughs> od dziesiątek lat jesteśmy szczęśliwym małżeństwem, więc no, no jakiś nie, no to chyba ten, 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 mnie, ten mnie bardziej rozśmieszył niż zirytował.
Czyli nie poczuł się pan w żadnym stopniu zaniepokojony treścią tego telefonu?
No nie, no. Na, na, na początku myślałem, że to naprawdę mówi przez modulator głosu Konrad Niewolski, no bo z tymi treściami jesteśmy już jakby oswojeni. Ale zabrakło mi tutaj, zabrakło mi tutaj tej wersji Konrada Niewolskiego, że wraz, ja już to cytuję z pamięci, że wraz z żoną i sędziami, prokuratorami pod ochroną policji jakąś szajkę stanowiliśmy, porywającą dzieci, te dzieci gdzieś sprzedającą, no straszne historie. No to była, to była inwencja własna Konrada Niewolskiego, ale on jest jednak, umówmy się, trochę też scenarzystą. A tutaj mamy do czynienia z jakimś takim kompletnym, jakim wiejskim głupkiem. No, no, nie wiem, co, co to jest, no ale jakiś kolega Masiaka, no to więc nie, nie spodziewałbym, jakiś trzepakowy, trzepakowy, trzepakowy tam Wróbel, więc nie spodziewałbym się niczego, niczego sensacyjnego. No nie, można się tylko śmiać, no co ja mogę powiedzieć. No. Na Marsie też nie byłem. No.
Czyli nie chciałby pan wyciągać jakichś konsekwencji idących z tego, że gdzieś tam no, pewne kwestie zostały pomówione na pana temat?
Ale wobec kogo? Nie znam typa, nie mam pojęcia o jego istnieniu. No. No, konsekwencji wobec kogo? No. <laughs> No wie pan, no równie dobrze mógłby zadzwonić jakiś z Amazonii jakiś Indianin, no i, i coś powiedzieć, no i co? Nie, no ad, ad absurdum, no, no. A nawet jakby to powiedział pod nazwiskiem, no to pewnie jest niewypłacalny. To powiem słowami Krzysztofa Stanowskiego, który na takie samo pytanie jak zadane przez internautę, jak pani mi teraz zadaje, odpowiedział, dlaczego nie ma zamiaru pozywać pomawiającego go w sposób absolutnie perfidny Tomasza Matysiaka. No, Golasku, no ale po co? No to odpowiem słowami pana Stanowskiego. No po co, Golasku, miałbym cię pozywać? No do czego mi to potrzebne? Mam co robić, no. Więc, więc nie, nie, Golasku, nie pozwę cię. Mówi, możesz mówić co chcesz, kimkolwiek jesteś, Golasku.
Czy zaskoczył pana telefon w sprawie pana kariery aktorskiej?
No, sympatyczne to było, tylko że tutaj znaj proporcję mocium panie, bo, bo to jest absolutnie niesprawiedliwe stawianie, chyba że to był element prowokacji, bo stawianie moich dokonań w zestawieniu z dokonaniami Fabiańskiego jest niedorzeczne. To jest, Fabiański jest absolutny top, over the top polskiego aktorstwa, więc no, tu, to, to uznałem za element prowokacji, a tak to było fajne.
A widział pan ostatnią sztukę Sebastiana Fabijańskiego?
Widziałem, tak, tak, naprawdę. No. Jest, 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 żeby taką formę zaprezentował w oktagonie, to o, to by, to by, o, to by, to by daleko zaszedł. No ale nie każdemu jest dane, no. Umówmy się, no, Sebastian przyszedł do frików, zrobił swoją robotę artystyczno-aktorską, natomiast no, no bić się nie umie, ale nie każdy musi się umieć bić. Odpowiem w ten sposób. Gdyby tylko siła fizyczna decydowała o kompetencjach, to by na czele C I A stała małpa. Powiedzmy orangutan lub szympans, a przecież tak nie jest.
A czy w związku z pana doświadczeniem aktorskim pan w niektórych kwestiach freak fightowych też przybiera jakoś swego rodzaju rolę?
Nie, ja jestem absolutnie tutaj, ja tu mam swego rodzaju misję do spełnienia. Będę odsłaniał systematycznie z miesiąca na miesiąc, może bardziej z kwartału na kwartał te swoje plany, bo jestem też trochę szachistą, więc lubię sobie pewne rzeczy zaplanować z dużym wyprzedzeniem. I nie, tu jest absolutnie wszystko serio i tu jest, tu nie ma mowy o żadnym, o żadnym aktorstwie, ani o żadnej kreacji.
Wspomniał pan, że wystąpi na gali, której nazwy nie chce pan jeszcze zdradzać. Czy mógłby pan jeszcze coś powiedzieć więcej na ten temat? Czy będzie to jakiś bardzo wyczekiwany przez pana przeciwnik? Mocny przeciwnik?
Mocniejszy niż Paweł Jóźwiak, tak. Tak, mocniejszy niż Paweł Jóźwiak. Mogę tyle powiedzieć. Ale no wszystko będzie jasne maksymalnie piątego. No myślę, że czwartego, ale maksymalnie piątego, piątego sierpnia już wszystko będzie ogłoszone.
A co pan powie na temat najnowszego posta Marcina Najmana, w którym odniósł się on do pana słów, że został zbanowany ze Stadionu Narodowego, a on odniósł się do tego w taki sposób, że to pan został zbanowany z tego stadionu?
<laughs> No nie, to, no to, to jest... Ja nie wierzyłem, jak mi to opowiadali, ale to jest prawda. Ten idiota poprosił szefa Cloudu, Sławka, żeby zorganizowali tam, i być może nawet by do tego doszło, żeby zorganizowali sobie tą prowokację z, z Boxdelem na konferencji, tylko że ten cymbał zapomniał się pochwalić, że ten komornik, który go ściga od lat, to robi to na polecenie administracji, uwaga, Stadionu Narodowego. No, i czar prysł, bo to jest mniej więcej tak, taka historia, jakby ktoś do pani przyszedł, zrobił kupę na wycieraczkę, zadzwonił i poprosił o papier toaletowy. To taką bezczelnością wykazał się Marcin Najman. <laughs> Albo jest tak głupi, albo jest tak niekompetentny. Albo jedno i drugie. No w każdym razie pomysł spalił na panewce z przyczyn, o których teraz mówię. <laughs> Tak? Oni tam, on, być może będą się bili, ale no gdzie indziej, na pewno nie na Stadionie Narodowym. Także to tak, to jest oficjalna, to jest, znaczy oficjalna, oficjalnie tego nikt nie potwierdzi. No to jest backstage'owa informacja, <laughs> ale absolutnie pewna. Bo ta walka by im się sprzedała, to, to byłoby fajne. Nie? Ale nie dojdzie do skutku, z przyczyn, o których teraz powiedziałem. Po prostu Marcin Najman jest, jest kompletnym imbecylem.
A jak się pan,
No.
a jak się pan odnajduje przed swoim pojedynkiem? Jak pan się czuje, jeśli chodzi o formę psychiczną, fizyczną?
No będzie, będzie teraz... Yy... Ja nawet lubię taką presję, bo teraz nie będzie mowa, nie, ma, nie będzie żadnej taktyki. Ta walka, którą wygrałem ostatnio, która była za, zakończona decyzją yy, punktową, co do których tych decyzji sędziów yy, Paweł Jóźwiak miał takie, takie poważne wątpliwości i zgłaszał protest nieuznany i tak dalej. To była walka rozegrana taktycznie. A tutaj leży, umówmy się, że no jednak takich pieniędzy w prywatnym zakładzie jeszcze nigdy nie było w historii polskich freak fightów. Dajemy obaj do kasy sto tysięcy i to się musi skończyć pełnym ogniem. Więc no, nie ukrywajmy, pieniądze są motywatorem, żeby, żeby to skończyć, a im szybciej się to skończy, tym lepiej, no bo im dalej w las, tym więcej drzew. No więc tutaj możliwość, możliwość nokautu e, wzrasta drastycznie w drugiej, trzeciej rundzie, więc postaram się to skończyć jak najszybciej będę mógł, a No nie chcę tutaj buńczucznie rzucać, ale myślę, że jestem w stanie Pawła skończyć e, równie szybko jak Marcina Najmana. E, Marcina skończyłem w trzydzieści dwie sekundy, postaram się Pawła skończyć w pierwszej minucie.
Odczuwa pan większą presję ze względu na ten aspekt finansowy, który gdzieś tam leży na stole?
Dodatkową adrenalinę. Tak, fajne. Dlatego oczywiście ja, ja mam pełną świadomość, że Paweł został skonfrontowany z tym, bo on sobie tak to rzucił po prostu. Tak to rzucił jak do ciosa. A ja postawiłem twarde warunki, mówię nie, nie, hola, hola. Sprawdzam. Spiszemy to w formie aneksu, zrobimy to oficjalnie przed ludźmi, żeby się nikt nie mógł wycofać, z prezesem Bezrąkiem, któremu ufam. I w tym momencie już jest to zmaterializowane. Więc y, mam świadomość, że on y, prędzej, po, prędzej, po, prędzej powiedział niż pomyślał, ale ja z tego wyciągnąłem konsekwencje. No i oto mamy to. No, no chcą mieć show, no to ma w końcu Prime M M A prawdziwy show. No, o taką kasę jeszcze walki nie było.
Dziękuję panu bardzo za wywiad i życzę powodzenia na walce.
A, dobrze, właśnie jeszcze skorzystamy z okazji, bo my, Karolina Wolska, my doskonale sobie zdajemy sprawę, że wszystkie rzeczy, które, że ty za tym wszystkim stoisz, że ta twoja chora, jak nam się wydawało na początku miłość, ale potem się okazało, że chora, nieuzasadniona niczym zazdrość o mnie, e, jeśli chodzi o moją relację z moją żoną, doprowadzi ciebie, Karolino, naprawdę do upadku. Apelujemy do ciebie, zostaw nam nasze życie w spokoju. Zostaw nas w spokoju, nie kradnij nam naszego życia. I my dobrze wiemy, że te wszystkie rzeczy, które tą, ta trucizna, którą sączysz do głowy, chociażby tym osobom typu Laluna, ten, ten nieszczęśliwiec Masiak, ten, ten Ekiert, to wszystko jest twoja inicjatywa. Karolino, jestem naprawdę, byłem zdruzgotany, a teraz jestem zdeterminowany. Byłem zdruzgotany twoją postawą, bo do jakiegoś momentu miałem do ciebie dużo empatii, ale to ci się nie uda. Nie zamienisz jednego bankomatu na drugi, bo mojego syna okazało się, że wcale nie kochałaś, tylko traktowałaś jako bankomat, a teraz wymarzyłaś sobie, żeby ten bankomat uczynić ze mnie. No way. Ja mam żonę. Miałem, mam i będę miał jedną żonę. I to na pewno nie będziesz ty. Tak, a te osoby, które wymieniłem, to są twoje ofiary, Karolino. Te osoby to są twoje ofiary. Twojej chorej, dzikiej żądzy. Nienormalnej, nieuzasadnionej. I gdzie w tym wszystkim jest Mateusz? Tu nie ma Mateusza, bo go nigdy nie było.
Dziękuję panu.
Dziękuję.